Wydawnictwo Wilga ma sporo fajnych książek dla wieku 9+, którym ja z radością patronuję i jedną z takich serii jest Harper Drew. To jest dziewczyna, w końcu dziewczynka, która trochę może chyba konkurować na przykład z Dziennikiem Cwaniaczka i ze wszystkimi tymi prześmiesznymi dziennikami, historiami, których bohaterami są chłopcy. Bardzo mnie ucieszyło zrecenzowanie pierwszej części już jakiś czas temu. Jest na blogu Aktywne Czytanie. Harper zaczyna pisanie swojego dziennika, a teraz mamy drugą część, w której ona kontynuuje pisanie swojego dziennika. Jest przedstawiona cała rodzina, jest przedstawione całe zaplecze, więc po prostu można wskoczyć i czytać, chociaż, jak to bywa z dziennikami, one są prowadzone chronologicznie. Więc ten pierwszy jest taki letni, wakacyjny, a ten drugi zaczyna się od początku szkoły. Już zaglądamy do środka. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi: Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz blog nie tylko dla mam, który jest też podcastem, gdzie rozmawiamy też o książkach, ale nie tylko, o dzieciach i młodzieży. A ja już Wam mówię, co znajdziemy w tej części Harper Drew i konkurs talentów. Jeśli nie znacie tej dziewczyny, to proszę bardzo, nie kłamałam. Od samego początku mamy przedstawienie całej rodziny i to bardzo zabawne przedstawienie. W ogóle w tej książce jest dużo takich miejsc, gdzie są jakieś rysunki, gdzie nie ma nudy, są jakieś tabelki, jakieś wstawki, no te rozdziały też są krótkie. To są takie zapiski w dzienniku. I powiedziałam, że to jest zabawne, dlatego że to jest, albo powinno być, drzewo genealogiczne, ale u Harper to jest genealogiczny miks słodyczy, więc ona każdego członka rodziny porównuje do jakiejś słodyczy, którą zna. I na przykład moja mama, pozycja w mieszance tych właśnie słodyczy, orzech brazylijski w czekoladzie. Sympatyczna, dobrze robi na zdrowie, ale nikt nie wie, co się kryje w środku. Ta mama jest tutaj fantastyczna. Harper ma też starszego brata, który prowadzi vloga i jest cały wątek w tej książce z tym starszym bratem właśnie, który jest prześmieszny. Bardzo mu zależy na wyglądzie, bardzo mu zależy na jego włosach, w ogóle ma jakąś manię. I zobaczcie, jakie tu jest fajne odwrócenie ról. Najczęściej w książkach jest tak, że to dziewczynom zależy na wyglądzie, a tutaj mamy chłopaka, który aż doprowadza się do problemu, bo tak chce się podobać innym i stwarzać takie pozory, że on jest bogatszy, lepszy, fajniejszy niż tak naprawdę jest. Trochę go wciągają właśnie media społecznościowe a propos tego vloga. Jest tata, który jest taki trochę zakręcony i akurat w tej części jest bardzo skupiony na remoncie łazienki i no nie jest on złotą rączką, to trzeba przyznać, ale wynikają z tego bardzo śmieszne sytuacje.
Jest mama, która akurat w tej części jest totalnie zestresowana wężem, dlatego że w okolicy pojawił się wąż. Specjalne służby miały go złapać, no ale nie zdołały, więc wyobraźcie sobie teraz taką sytuację, gdzie no w każdej chwili ten wąż może gdzieś się pojawić, wyskoczyć, trzeba go złapać, ale póki nie został złapany, masa przezabawnych, ciekawych sytuacji z tego wychodzi. Tu jest nawet takie fajne określenie. Mama próbuje się uwężoodpornić, po prostu się boi tej bestii. Sama Harper, która oczywiście to wszystko opisuje, w tym wszystkim uczestniczy i tym razem zazwyczaj ma na pieńku ze swoim starszym bratem, wiadomo jak to rodzeństwo, natomiast tym razem próbuje mu pomóc, bo chłopak wpadł w ogromne tarapaty, które mają związek z pierścionkiem, pieniędzmi, kradzieżą być może i ostatecznie konkurs talentów rozwiązuje sytuację. Będziecie się śmiać. Przy czytaniu myślę, że wielu osobom uda się no po prostu zauważyć siebie albo jakieś takie swoje przywary, albo jakieś sceny ze swojego życia, ale przede wszystkim jest to książka, która pokazuje taką zwariowaną rodzinę, ale kochającą się i jak trzeba trzymają się razem. Do tego szkoła, przyjaciele, duża wyobraźnia, no i te wszystkie takie nastolatkowe rozkminy, których jest przecież w pewnym wieku całkiem sporo. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o tej propozycji i czy w ogóle znacie pierwszą część. Jestem bardzo, bardzo ciekawa.